Hej. Dzień dobry, to jest pierwszy odcinek teoretycznie z Kaczuch. Dla mnie to jest już trzeci, bo pierwszy odcinek miał za głośną muzykę, w drugim za cicho. Tylko że ten drugi trwał jakąś minutę dosłownie przywitania. A więc tak, co to za gra? Jest to The Binding of Isaac w Gungeonie z kaczuchami. Tak. <laughs> Naprawdę. Urocza, urocza gra, jest przecudowna. Udało mi się odblokować już pingwina. Nie wiem jak. Żaba. Żaba mnie zabiła. Jakoś tak wyszło, że mam. A więc I guess. Zaczynamy. Przepraszam za to małe zamyślenie. Powiedzmy, że był mały problemik. Co najlepsze w tym pierwszym odcinku, tak wam powiem, mi się przypomniało w głowie, że paczkę muszę jeszcze dzisiaj wysłać, <laughs> bo jest już 20. Tam była taka przerwa. Ogólnie nie lubię robić przerw po tym, no cóż, nieudanym odcinku z Residenta numer 1,5 2, bo to jest ten sam, bo to jest jakby jeden odcinek, tylko że mi się nie chciał złączyć i naprawdę ten... Oj. <laughs> Bombą. I już zaraz będę tłumaczyć, o co chodzi w tej grze, tylko po prostu ten odcinek powstał wtedy w bólach. Dobra, a więc tak, jak widzicie, jesteśmy pingwinem, mamy brońkę. Oni nas próbują zabić, my ich. Możemy się ślizgać. Zobaczcie w ogóle jego animację w ślizgu. <laughs> No bo tak uroczą to ma animację. Jeszcze pokażę, jak znudzenie to się chyba nazywa. Nie wiem, czy on taką posiada, bo wiem, że taki kartonowy gościu posiada. Każda postać ma inne HP, inną brońkę. Ogólnie nie rozumiem tego paska i pokażę wam zaraz dlaczego. Musimy znaleźć przedmiocik. Wiewióry ogólnie rzucają jajka z bombami. Dobra, pierwszy dead, druga minuta. Standardzik. Raszujemy to. Ogólnie ten pingwin ma brońkę, która ma bardzo duży zasięg w porównaniu do kaczki, która naprawdę jest na bliziutko, a zadaje nikłe obrażenia. I patrzcie, widzicie ten kokon? Do niego najlepiej podejść. Bo jest duża szansa, że właśnie te robale się nie rozejdą, tylko zginą od razu, bo robale są straszne. Szczególnie później. Boli mnie to, bo w poprzednim, jakby w tym pierwszym odcinku udało mi się nawet pokonać pierwszego bossa. Ale spokojnie, skoro no to jest po prostu roguelite. A więc i tak pewnie go spotkamy zaraz. Mam już na niego taktykę. Ogólnie życia mogą zniknąć i monety, a więc śpieszmy się je kochać. Dobra.
Okej, jest dużo itemów. I właśnie wam pokażę. 0,4. Nie, to jest mech. To. Poziomy nie będą miały krzak. Żniwiarz bierzemy. Widzicie? Dostaliśmy ten paseczek. Bierzemy 0,4. Powinniśmy mieć teraz... No właśnie. Jak się pasek zapełni... Nie wiem, czy to idzie, że nie mniej tym wtedy ta sakiewka się napełni, czy na odwrót. Ale cóż. Dobra. Zmniejsza szybkostrzelność, szybkość biegu lub obrażeń broni przy przejściu na kolejny poziom. I to mi daje 1,6. Bierzemy. Widzę, że to są strasznie jakby słabe rzeczy, znaczy, że takie, które mi odejmują. Ale to mi coś chyba tutaj wtedy da, że jakby... Aha! Chyba już zaczynam rozumieć. Bo tutaj chodzi o to, że im więcej zbierzemy tego pasku, później jest taki sklepikarz i u niego można oddać te przedmioty. Wszystkie. On losuje takie normalne przedmioty, które nie mają tego pasku i są ogólnie pozytywne. O kurde, właśnie, zaraz wam pokażę mechanikę stópkarzy. Wiem, że to brzmi okropnie, jest okropne, ale to wtedy dostanę 3 sakiewki golda, a za to można kupować naprawdę dobre bronie. Bo tutaj jest już boss, ale idziemy, celujemy tutaj. Jest, widzicie te stópki, co tutaj się pojawiają? To jest właśnie mechanika stópkarzy. To są niewidzialne żaby, które jak do ciebie podejdą, to praktycznie zgon jest. <laughs> Nazwa mechaniki stópkarzy jest wymyślona. I to nie jest tak, że w poprzednim odcinku, znaczy no w tym pierwszym nieudanym, tylko po prostu tak jakoś wyszło. O, się wykluły z tego. Dobra. No, już jestem. I teraz zobaczcie, mamy tutaj to. Wyrzucamy wszystkie te negatywne. Dostajemy mapa skarbów. Jakiś kupon na loterię. Międzywymiarowa pizza, śrubokręt. Okej. Kupujemy. Aha. O nie, ta broń jest słaba, jest taka, nie wiem, trochę UFO. Zobaczycie, tylko tak. Zacznijmy może przedmioty. Szansa na znalezienie większej ilości łupów, spoko. Szansa na to, że sprzedawca nie weźmie od ciebie pieniędzy. Uuu. Międzywymiar. -1 max HP, odnawia w pełni HP, zwiększa obrażenia broń. Nie, to się nie użyło.
To się nie użyło. Nie wiem dlaczego, ale... Zobaczcie, ta broń zadaje jeszcze mniej niż ten pingwin. A, o, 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 o. I ryba tutaj jest. Zaraz weźmiemy rybę, tylko jeszcze to się będziemy. Aha, tutaj jeszcze zostać. Okej. Uwaga tutaj, bo tutaj są kolcze. To jest drzazga. Nie pytajcie, bo mama się drze i po prostu... No, a więc wracając. Tak, zginąłem, bo musiałem się wyciszyć. Niestety są domownicy. Taki urok. Dobra, a więc nie udało się coś. Chodziło o to, że kolce. Cała przestroga miała być, że dodżuję kolce, że uwaga na kolce, bo zabijałem. I faktycznie zabiłem. Wiewiór może się sam swoimi tymi jajami zabić. Kolczasta kulka. Nie możesz podnosić kluczy. Bierzemy. Może mi się wylosować o wiele lepszy item. A niemożność podnoszenia kluczy. No rzadko się pojawiają teraz klucze, a że już mam jeden, to będzie git. Mam nadzieję. Bo będzie mnie boleć. A, kolce. Bo tak patrzę, czy ten już umiera. I zauważyłem, że kolce są. Dobra. Szybko po serduszko. Ła. Ej, aha! On ma 4 życia, no to wtedy wziął mi ten minus 1 HP. Dobra, nieważne. A jak widzicie, jest to The Binding of Isaac. Rzadko kiedy używam tego slajda, on jest, że jest przydatny. Ogień zaporowy, bo widzę, kurwa, stópkarza. Dobra. Gra jest naprawdę urocza, podoba mi się. Tutaj, nie wiem czy zawsze, ale już dwa razy tutaj byłem. Okej, pójdziemy tak. Była taka broń, co się wystrzeliwywało 5. Nie. Ej. Są żaby. Więc trzeba takie zabić. Dobra. <gasps> Jeszcze kolejno. No. W tej broni tego nie ma. O kurde. Normalnie w tej grze jest odrzut taki. Już tylko jedno HP. Dobra, lecimy. Liczymy. O. Indiana, to ty? Zobaczmy, co to jest za artefakt. Przedmioty. Międzynarodowa. Międzywymiarowa. Jezu. Jest problem, bo teraz dostajemy bardzo, bardzo... Zobaczmy. Nie to. Indiana, to ty. A otwórz skrzynię. Myślałem, że dwa razy się zdublował po prostu item, że jakby jak się dostanie ten sam item, co już kiedyś, to wtedy i on robi boom. Dobra.
Nie ma tutaj żab. Idziemy dalej. Teraz będziemy mieli tylko 2 HP. Dobrze, że nie maksymalny HP. O, jest sklepikarz. Dobra, to trzeba po prostu przeżyć. Widzicie, wszystko wybucha. Fajne jest to, że tak drgania są. Też wiem, że to przeszkadza i pewnie to wyłączę. Ale jest to po prostu fajny efekcik. Dobra, idziemy. I teraz sprzedajemy i będziemy mogli znowu podnieść klucz. Co jest bardzo, bardzo milusie. Czerwony sok. Z tego klienta druga szansa. Przeczytajmy. Jeśli już masz pełen HP, dodaję 1 max HP. Zwiększa szansę na lepsze bronie w sklepie. Jeśli masz 1 HP, twoja broń zostaje podwójne obrażenia. Dobra, kupujemy to, bo jeżeli to myślę, że jeżeli to jest to, co myślę, to mamy wykierowaną gierkę aktualnie. Jestem tu. O, to jest lepsze. Przy tym był taki podwójny. To zadawało bardzo duży damage. Nawet nie zauważyłem żabki. Żabciu, chodź tu. Ma bardzo mały zasięg, co mnie przeraża. Okej, ale jak na razie essa. Co? Tu. Dobra. Co? Idziemy sobie tędy, no spokojnie. Zobaczmy, co to robi. Artefakty. Jad. Nie możesz podnieść żadnej zdolności. O kurde. Lecimy. Znaczy, to jest bardzo źle, bo... Skrzyneczka. Dobra, okej. Goldzik. Goldzik się zawsze przyda, bo na szóstce są fajne rzeczy. A jeszcze mamy kartę stałego klienta. To może się przydać. Dobra. A jeszcze się aż tak nie boję, bo teraz łatwo możemy wyeliminować ich wszystkich. Teraz strzelamy do wszystkiego, co się rusza. Nieładnie, żaby. Nie widzicie. Jakieś... Gdzie są stopy? Jezu, to źle brzmiało. Idziemy tak. A, to jest jeszcze to. Dobra. Ja szukam, czy czasami, bo one czasami stoją w miejscu, wtedy są po prostu takie ślady, że stoją i wyglądają trochę jak te plamki, tylko ciemniejsze i to... No, na tym kilka razy zdarzyło mi się umrzeć. I jest tutaj boss i się boję. Znaczy od razu na niego pójdziemy, no bo nie ma innej opcji. Bo zazwyczaj są też wybory, że można na przykład nie pójść. Tracisz dwie monety za każde otrzymane obrażenie. Nie, nie bierzemy tego. Bo <laughs> idziemy pod kupienie czegoś dobrego w sklepiku. Dosłownie jakby to jest nasz aktualnie cel. A na bossie by się przydał, miałem taki item, że za jakby, że 30% większa szansa na znalezienie serduszka. Już wam pokazuję, dlaczego to jest ważne. Jest to miód. Więc zobaczcie, jaki robaczek. No. Wielkie kupsko.
No i musimy, żeby do tych pali jakby. I teraz będzie wyrzucać takie kuleczki. I dopiero teraz można go w ogóle bić. Ale dużo zadaje ta brońka, to jest dobrze. Nie. No, nie chcę dostać za bardzo obrażeń, co nie? Jakby stresuję się. O, właśnie. On bije bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo. I naprawdę na dwie? Na tej poprzedniej broni to chyba zajęło mi z 4 albo 5. Jest misio i jest shuriken. Nie, tylko chcę podnosić. Boję się, bo ostatnio tutaj była jakaś bomba czy coś, że mnie zabiło. Znaczy nie, że zabiło, ale że zostawił mnie na HP i to było bardzo złe. Po otrzymaniu obrażeń tracisz również max HP. Okej. Jedna moneta przy otrzymaniu obrażeń. Ja chcę misia. Mam jakąś maksymalną, czy jak? Ja chcę misia. Misiu, proszę. Nie wiem. Dobra, miś nie chce iść ze mną. Ile jest? Minut? 13, no to git, dobra. Tutaj moby są o wiele cięższe. Tutaj trzeba uważać strasznie, ale tutaj sklepik obok. Dobra. Uwaga, bombucha. Właśnie to jest bombuch. To jest ptaszor. A teraz to jest ptaszor. Jego kulki mogą przenikać przez ścianę. Nie. Mają na pewno duży zasięg i bardzo bolą. To jestem pewny, ale co dalej nie wiem. Dobra. Go w tym... Okej. No i ma bardzo dużo HP. Oj, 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 oj. Dobra. Fuck. Odblokowano jakiś turniej. Tak. Ja myślę, że powinniśmy zagrać dziobakiem, bo ma najmniej HP. I może być po prostu mocny do strzelania z daleka. <laughs> Właśnie muszę wam pokazać. 4-2-0 i właśnie na początku zacząłem z trudnym i było bardzo, bardzo źle. Myślałem, że nie dam rady nawet grać w tę grę. Było okej. Zacznij, ale on tak tym dziobem zrobił, tak, zobaczcie, takie klap. Słyszeliście? A, ja wam mówię, ta gra jest tak urocza. Bardzo dziękuję osobie, która mi poleciła tą grę. Szczególnie, że teraz jest za 14 zł na Steamie. No coś genialnego. Oj, oj. Się skupiłem na celowaniu, a nie na tym, że tutaj jest jakiś bambik. Jak widzicie, giniemy na dwa strzały. A więc wszystko, co ma, że minus max HP, to jest, że nie można podnosić serc. Z tego nie bierzemy. Bo tutaj to będzie kluczowe. Broń? Broń jest ok. Znaczy, jest mocna. Spoko jest ta mechanika. Nie wiem, tak mi się mega podoba ta mechanika, że te negatywne itemy, które jak przeniesiesz, że dalej, to dają ci lepszy skarb. No, super.
Dobra. Aha! I cały czas to gniazdo, bo ono się tak, nie wiem, wtapia w tłum straszny. Dobrze, ogólnie przepraszam, ale zależy mi, no bo jest środa i to jest ten dzień, w którym zazwyczaj pojawił się z Residenta odcinek. Ale kieszonkowy duch to jest straszne. Ale bierzemy. Widzicie? I on nas zabija, jakby jak nas dotknie, ale daje bardzo dużo. Nie wiem, czy on tutaj się też pojawia, wolę, żeby nie. U, celownik. Co daje celownik? 15 zasięgu broni. No to idealny dla nas. I sprawa wygląda tak, że czemu nie ma rezydenta? Nie mam ostatnio humorku, plus no wolę rezydenta nagrywać, jak jednak jestem sam w domu, bo to jest taki jakiś dziwny, inny feeling, plus taki to, że inaczej bardzo się wkręciłem w tą grę, jest dla mnie naprawdę super i fabularnie wszystko. Po prostu już nawet mi nie pamiętam, kto powiedział, jedna osoba mi powiedziała, że no, że ogólnie za mało gadam podczas tej gry, że się strasznie wczuwam. <laughs> No, tutaj też była wczuta mocno. Dziobak. Znaczy, gdybym umiał grać, spoko. Ale jest jeszcze kilka innych. Musimy przetestować wszystko. No. Zrobimy jeszcze run. To jest w ogóle, ja wam pokazuję, to jest drożdż. I on się oficjalnie nazywa drożdż. To jest kurak, kaczuch, dziopak, papug i pingwin. A to jest brzydkie kaczątko, bo jest w kartonku, a ma tak ładną animację jest. Dobra, ma w ogóle tą samą broń co drożdż. Ma... To jest słabe, nie podoba mi się już. Posiada jeden klucz, dostaje dodatkowe łupy za zabijanie oznaczonych przeciwników przed zniknięciem symbolu. Okej, bo teraz tyci, pyci działko laserowe. Spowalnia ich, ma o 40% krótszy czas odnowienia zdolności, ma 70% mniejszą szansę na znalezienie monety. On jest biedakiem w takim razie, takim, ale ma tyci, pyci, tyci, pyci. Zasięg ma mały.
Bierzemy go. On mi się bardzo nie podoba. Jeszcze ten Jerzyk. Zabija oznaczonych przeciwników jednym strzałem. Niecelny podczas biegu. Ma większy zasięg 8. Dobra, ja myślę, że będziemy kurakiem. Kurak mi się spodobał. A więc będziemy w sumie, jeżeli nie trafię, trochę w pupie. Zobaczmy. Okej. On nie trafia. A. Nie wiem, jak to działa. Że oni są tymczasowo oznaczeni, czy... Aha. Czyli eliminując sobie pojedynczo cele. Jerzyk mocny jest. Ale to, że trzeba się zatrzymać podczas biegu i takie slapy im dawać. Śmieszne. I w ogóle to, że on tak strzela sobie, nie wiem. Skórza ślepota czy coś takiego, nie wiem. Czy wiem, że to się odnosi do po prostu niewidzenia w nocy. Ale no. Tutaj mamy kluczyk i kluczyk jest bardzo potrzebny. Boję się, że mi zniknie. Tutaj już mamy... O. I teraz się zastanawiam, bo żeby dostać do niego, to tyci pyci, na przykład działko laserowe. Ej! Jeszcze raz cię widzę. Coś jeszcze powiesz? Wiem, no ale... Czyli nie trafia. On ma jakieś odchylenie. Można by było to w sumie kontrolować, że jak chcesz go trafić, to strzelasz gdzieś tutaj i łazisz. A to chyba działa do góry. No. Dobra, nie mogę się na tym skupiać, bo on ma malutko HP, a więc... Znaczy 4, ale przy kaczuchu, który jest totalnym... Mały ślimak, czekajcie. Zmniejsza twoją prędkość, poruszenie szybkości, przeładowanie szybkości i obrażenia. O kurde. A do kitu. Zapominam o mechanice tych wrogów oznaczania. Bo to może być strasznie problematyczne do jego jeszcze niecelności. Musimy to sprzedać. O nie. Nie idziemy na bossa tym razem. Myślę, że potem to będzie... I znowu. Dobra, trzeba od razu zabić go. Mamy problem. Jest ich dużo, tak zwane oblężenie, ale no spokojnie. Jest problem, ten jest problematyczny, ten, który strzela, bo trudno się go unika. Są pieniądze, jest śmierć. Okej. Myślę, że to już koniec. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego. I ta gra jest